Hej, witajcie w nowej serii na kanale, serii wakacyjnej z gry Astroneer. Takie kilka informacji mam dla was. Słuchajcie, tak jak mówiłem, jest to seria wakacyjna, mnie na wakacje nie ma w domu, dlatego wszystkie odcinki, które będziecie widzieli, są nagrywane na zapas. Dlatego nie piszcie zbytnio porad, ponieważ i tak nie będę w stanie się do nich zastosować. Więc dobra, zaczynajmy. Ja w Astroneera grałem kiedyś, już jakiś czas temu, myślę, że półtora roku, 2 lata temu. Od tego czasu podobno się trochę pozmieniało w samej grze. Nie wiem jeszcze, będziemy to sobie przeglądali. Dobra, widzę, że tutaj się za wiele nie pozmieniało. No dobra. Okej. Zobaczmy, mamy tutaj żywicę na sam początek. Pozbierajmy jej sobie trochę. Tylko tak, niby się za wiele nie pozmieniało, ale już nie pamiętam, jak się w to grało. Dobra, musimy sobie użyć naszego narzędzia. Nie pamiętam, jak się go <laughs> używało. O, E trzeba przytrzymać, dobra. Pozbieram sobie tą żywicę z samej powierzchni, ponieważ nie chcę sobie tu przy bazie jakoś terenu bardzo niszczyć. Ta żywica jest jeszcze pod ziemią. Dobra. Mamy tu łazik. Okej, mamy tu jakieś samouczki. Tego kiedyś nie było. Dobra, schowajmy nasze narzędzie. Okej, tu jest złom. Okej. Tutaj coś mamy, dynamit. Dynamitu chyba w grze kiedyś nie było, ja sobie to przyniosę od razu do bazy. Dobra, będziemy musieli zaraz rurki zacząć stawiać. Nie pamiętam, z czego je się robiło i czy dało się je craftować w ekwipunku. Dobra, tu kiedyś były takie... O właśnie, można sobie przyczepiać pewne rzeczy. Okej, zobaczmy. Tu na sam początek musimy sobie wziąć takie podstawowe rzeczy, z tego co pamiętam. Dobra, wylądujmy sobie to. Okej, mamy tu podstawową drukarkę, to jest natleniacz. Okej, natleniacz trzeba było sobie wstawić o tutaj. Dobra, rozpakujmy go sobie. Dobra, mamy też tą drukarkę. Wstawię ją sobie na razie gdzieś z tej strony może. Okej. I ją sobie podepniemy. Super. Teraz tak. Otwórzmy ekwipunek. I zobaczmy, przewody. To jest to, co nas interesuje aktualnie. O Boże, już zapomniałem, jakie to było trudne na początek do ogarnięcia.
Dobra, <laughs> tam się odblokowywuje nowe rzeczy. Tu się robi nowe przedmioty. Potrzebujemy złożonego, a złożony to było to takie szare, z tego co pamiętam. Więc zobaczmy. Ja niegdyś jak grałem w tę grę, to byłem już na dosyć zaawansowanym poziomie. Latałem już sobie na inne planety i takie tam tego typu rzeczy robiłem. Dlatego mniej więcej grę ogarniam. No na razie jedynie co to będę musiał sobie przypomnieć takie naprawdę, naprawdę podstawy. O, i mamy złożony. Dobra, tu już sobie mogę na spokojnie rozwalać, nie jest to jakoś bliziutko mojej bazy. Dobra, tylko żeby mi się ekwipunek nie zapchał samą zieleniną. Dobra, zbieramy, tylko trzeba pamiętać, że tlen się nam zaraz skończy. Dobra. To, że w ekwipunku już nie mamy zbytnio miejsca, to nie problem, bo jeszcze nasz pistolet ma kilka slotów, które możemy zapełniać. Dobra, na razie starczy tego złożonego. A, i jeszcze warto byłoby powiedzieć Wam, że jeśli gra się Wam spodoba, to możecie sobie w nią grać tak naprawdę dosłownie za darmo, ponieważ jest ona w usłudze Xbox Game Pass i w momencie, teraz akurat kupowałem właśnie Game Passa, żeby sobie w nią pograć. I jak się okazuje płacicie 4 zł normalnie, jeśli jesteście nowymi graczami w usłudze Game Passa i albo bardzo długo nie kupowaliście nic. Czekajcie, ja tu sobie szybko platformę zrobię. Średni łazik, mały kanister, światło robocze, średnia drukarka, to nas nie interesuje. Średnia platforma by nas interesowała. Niech to nam się wydrukuje. A my sobie szybko tutaj zrobimy przewodziki. Tylko jak to się craftowało? To trzeba było kliknąć tak. Dobra, to sobie przeniesiemy tutaj na razie. Dobra, mamy przewody. Mamy też naszą platformę. Weźmy ją, rozpakujmy. Zbadajmy to i zróbmy średni magazyn. Potrzebujemy żywicy. Dobra, to tak jak mówiłem, tej na razie nie będziemy kopali. Pod E albo R się stawiało. Nie, pod Q, R. Bo teraz mam taki kompasik, fajna. Pod którym to się stawiało? Muszę sobie przypomnieć. Spacja? Nie. O, pod C mogę sobie stawiać te przewody. Je się stawia mniej więcej tak, że jak już się nam skończy ten niebieski przewód przy naszej postaci, to możemy sobie taki przewodzik postawić kolejny. Dobra, widzę, że tutaj przy tym łaziku nic więcej nie ma. Reszta rzeczy to już złom. Dobra, to lećmy dalej. Tak jak mówiłem, możecie sobie nabyć za 4 zł. Wystarczy, że macie kartę płatniczą i bez problemu możecie sobie zakupić. Teraz jak ten... O, R trzeba nacisnąć, żeby ten radar schować. O, tu już niestety za daleko. Musimy sobie to wziąć, przestawić. Postawmy to tutaj.
I tu mamy fajne złoże żywicy. Niestety nam się już przewody skończyły. Dobra, pokopmy trochę tej żywicy. Będziemy jej potrzebowali masę. Dobra. Schowam na razie narzędzie. To powyrzucam. Ten organiczny nie jest nam potrzebny. Dobra. To też powywalam. To jest na początku gry, szczerze mówiąc, niepotrzebne. Nawet później jest tego mało co używane. To można przepalać sobie i na paliwo na przykład, co jest całkiem przydatne, ale uwierzcie mi, to będzie dopiero za jakiś czas potrzebne, a tego jeszcze się naprawdę zdążymy nakopać w dużych ilościach. No, więc jeśli Wam się spodoba, to zachęcam bardzo do grania, bo mówię, jest tak naprawdę dosłownie jak za darmo ta gra do zagrania, więc to jest akurat fajne. Tam widzę, że mamy jeszcze trochę żywicy. Gra jest naprawdę przyjemna, nie ma tutaj żadnych stworków, które mogłyby nas atakować. W ogóle nie ma tu żadnej fauny, jest tylko flora i owszem, flora może nas zaatakować, ale nie jest jakoś zbytnio groźna, wystarczy troszkę na nią uważać. Dobra, to weźmy, możemy to nawet podłączyć na przykład z tego. No, połącz się. Poczekajmy, aż nam się wydrukuje ten magazyn, później będziemy mogli robić nieco większe te rzeczy. Zobaczmy, czy tutaj coś jeszcze możemy zrobić. Kiedyś się nie dało, ale widzę, że tu jest naprawdę sporo rzeczy teraz do zrobienia. Jakieś zadania mamy. Wow. Spoko. Okej, tu możemy coś wezwać teraz. A, i dostaliśmy paczkę przewodów, spoko. To czekajcie, zrobię sobie tu szybko porządeczek. Kurde. Dobra, zróbmy tak. Ja sobie jeszcze jedne przewody wykraftuję. Dobra, schowamy to tutaj. Okej, i mamy całkiem fajny zapas przewodów. Dobra, teraz to możemy wziąć tutaj. Rozpakować to. I tutaj już możemy zacząć odkładać nasze pierwsze materiały. Dobra. Ja jeszcze tutaj coś odłożę. Stąd też możemy zabrać. Ok, mam jeszcze trochę w pistolecie, ale skończyło się miejsce. Idę nakopać jeszcze trochę żywicy, bo tych magazynów przydałoby się tutaj trochę naustawiać. No i właśnie ja też właśnie, Boże, <laughs> się powtarzam. Ja sobie właśnie grywam w Game Passie aktualnie w tą grę, ponieważ nie mam jej zakupionej niestety na Steamie. I ogólnie działa całkiem dobrze, jeśli macie jakieś obawy co do sklepu tego Windowsowego. Niestety, żeby pograć coś na nim i używać właśnie tego Game Passa, musicie mieć albo Windowsa 10, albo 11, w innym razie nie zagracie. Ale wydaje mi się, że Windows 10 to już jest poniekąd taki standard. Ktoś musi mieć już naprawdę nieco starszy komputer, aby mieć dalej siódemeczkę.
Mimo tego siódemeczka i tak jest chyba moim ulubionym systemem. Jakoś nie przepadam za tą dziesiątką. Jakbym mógł, to bym dalej używał tej siódemki, szczerze mówiąc. Już się tak do niej przyzwyczaiłem przez tyle lat. Ale niestety, żeby pograć sobie w jakieś nowe gry, to trzeba mieć tego Windowsa 10, bo już niestety nie wspiera, nowe gry nie wspierają Windowsa 7 niestety. I to jest ból. Dobra, mam tej żywicy już całkiem sporo jeszcze, może ten jeden stack wykopię. Nie wiem, czy tu jeszcze jakąś znajdę. O kurde, zaczynam się już dusić powoli, przydałoby się stąd jakoś wyjść. Dobra. I biegniemy sobie szybko, bo zaraz tam postać zacznie się kręcić. Dobra. Pociągnę sobie od razu ten przewód trochę dalej. Co jest? Czemu nie mogę ustawić? A, muszę pistolet chyba schować, żeby móc stawiać te przewody. No dobra. Trochę muszę się poprzyzwyczajać do tego sterowania w tej grze. No ale to nie problem. Dobra, tu już chyba więcej żywicy nie mamy. Tam coś jeszcze było. Dobra. Walić to. Na razie starczy. Idę jeszcze trochę tych maszynek poustawiać. Dobra, wydrukujemy też sobie może tą średnią drukarkę będziemy potrzebowali do tego złożonego. To akurat nie problem. Dobra, możemy to stworzyć już. Nie wiem, gdzie sobie te magazyny robić. Nie wiem, czy to miejsce będzie dobre. Na razie możemy je stawiać nawet gdzieś tutaj. Powiedzmy, że tak kurde. Schowałem to do ekwipunku. Schowajmy ekwipunek. Kurde, ten radar mnie cały czas tak myli. Pod którym tu się obracało? Nie pamiętam. Scrollem nie. Dobra, to akurat nie jest na razie jakoś bardzo ważne. Dobra, podepnijmy to. Nie ma to znaczenia, którą wtyczką podpinamy. Dobra, rozłóżmy. Zobaczmy, czy to musi być na platformie. Wydaje tak, to już musi być na platformie, dlatego musimy wydrukować sobie jeszcze jedną platformę. To nie problem. Dobra, zobaczmy, jakie tu mamy jeszcze zadania, bo to jest akurat, szczerze mówiąc, nowość z tymi zadaniami. Ok, możemy tu odebrać kolejną nagrodę. Zobaczmy, co to będzie. Co to jest? Mały kanister. Ok, to jest dosyć przydatna rzecz. To zakładamy na naszą maszynkę. Musimy zrobić tak. Ok. I dzięki temu będziemy mogli zbierać ziemię do naszego pistoletu. I potem coś z niej budować. To jest całkiem fajna sprawa.
Aktywny. Zbierz surowiec złożony. Ok, to nie problem. Zaraz sobie pójdziemy i trochę złożonego pozbieramy. Ja sobie też włożę tutaj trochę tego do ekwipunku i poodkładam tą żywicę, której mam całkiem sporo i idę kopać tego złożonego. Jeszcze sobie szybko zobaczymy, co możemy zrobić w tej średniej drukarce, którą przed chwilą sobie tutaj wydrukowaliśmy. Dobra, weźmy tą platformę, ją postawię może bardziej gdzieś tutaj, albo gdzieś tutaj. Nie jest to na razie ważne, później będziemy się tutaj zajmowali bardziej tym, jak to ma wszystko wyglądać. Na razie stawiajmy wszystko jak leci. Dobra, średnia drukarka. Możemy z nią zrobić dużą drukarkę, komorę badawczą, która będzie nam niedługo bardzo potrzebna. Platforma wniosków EXO, to nie wiem, do czego to służy. Duża platforma to się nam na pewno przyda, duża drukarka. Ok, to na razie dużo rzeczy nie mamy, a to dlatego, że jeszcze nie mamy za wiele rzeczy zbadanych. Dlatego musimy sobie czym prędzej zrobić tą komorę badawczą, która nam właśnie pozwoli badać te, o właśnie takie kulki. Na nich rosną też takie małe rzeczy, je sobie możemy skanować ręcznie, ale żeby przeskanować taką kulkę dużą, to akurat chyba nie jest ta kulka, którą możemy przeskanować. Nie. Dobra. Zobaczmy, czy tu mamy jakąś jaskinię. Tam coś może będzie. Dobra, to tam sobie zaraz pójdziemy. Na razie idę trochę złożonego poszukać. Nie pamiętam, gdzie ja miałem to złożonego, szczerze <laughs> mówiąc. O, chyba znalazłem tą kulkę, którą możemy zbadać. Dokładnie. To sobie możemy tak złapać w rączki. Wchodzimy z tym nieco wolniej wtedy, ale <laughs> można to tak śmiesznie nieść. Jest to dosyć komiczne, patrząc na to, jak ta roślina cała jest wielka w porównaniu do naszego bohatera. Coś tutaj jest w okolicy? Chyba nie ma. Nie wiem, co to za kamień. Kiedyś chyba nie było kamieni w tej grze. Nie przypominam sobie, szczerze mówiąc. Dobra, postawmy sobie tą bulwę na razie gdzieś tutaj. Ona nam nie zniknie, no spokojnie. Dobra, możemy odebrać nagrody. Jest trochę tego, widzę. Ok, odblokuj i wyprodukuj piec do wytopu. Rafinuj aluminium za tryt. Ok, takie dosyć proste rzeczy. O, dużą platformę dostaliśmy. Bardzo duża jest ta platforma. Postawmy ją na razie gdzieś tutaj może. Tylko muszę wykminić, jak się obracało. Zaraz sobie zobaczę w ustawieniach. Ok, obraca się przyciskami CV. Ok. Dobra, postawimy tą platformę na razie gdzieś tutaj. Rozpakujmy ją. Ja tu sobie szybko wydrukuję komorę badawczą. Potrzebuję żywicy. To akurat nie problem, mamy jej tutaj już jakiś zapas, powiedzmy. Dobra, niech to nam się tu drukuje. Zobaczmy, co jeszcze ciekawego dostaliśmy. Średni magazyn, super, przyda się.
Możemy je poustawiać tutaj. Tu mamy jeszcze małą platformę, ok. No to powiedzmy, że będzie tutaj na jakiś kolejny magazyn. Dobra, co jeszcze mamy? Ok, kolejną platformę, spoko. No na razie tak bez ładu i składu, mówię, ale to jeszcze się wszystko później porobi. Okej, jak tam nasza komora badawcza? Jeszcze trochę. Kurde. Nie wiem, czy wam nie jest za ciemno przypadkiem w nocy, ja wam to szybko zrobię tutaj. Dobra, teraz powinniście mieć nieco lepiej. Dawaj tutaj, drukareczka, drukuj mnie to. Zobaczymy sobie szybko, jakie są zadania. Coś mamy zrobionego, chyba. Okej, wydrukuj i użyj komory badawczej. To zaraz właśnie zrobimy, tylko musimy poczekać, aż ono nam się tu wydrukuje. Tam jeszcze mamy jakiś ten wrak z tego, co widziałem. O, tutaj nawet coś jest. O, mamy turbinę wiatrową. Turbina wiatrowa jest dosyć fajna. Szczególnie na niektórych planetach, na których bardzo, bardzo wieje. Dobra, to sobie to możemy wziąć. Te wraki są fajne, bo niekiedy można zdobyć w nich naprawdę fajne przedmioty. Nie wiem, gdzie by sobie ją tutaj dać. No, na razie może być nawet tutaj. Dobra, mamy naszą komorę badawczą. Dobra, ustawmy ją tutaj. Ok. I sobie tu możemy włożyć teraz. Dobra, jest włożona. Jeszcze musimy sobie to potwierdzić. Dobra. Turbina wiatrowa się akurat przyda, bo te przedmioty już zużywają dosyć sporo energii. Mam dwa nadajniki, nie wiem. Nadajników chyba kiedyś nie było, nie przypominam sobie. Dobra. To niech się tu bada. Widzę, że jest leciutki przestój z energią, bo coś tutaj nie idzie. A, dobra. Zapomniałem podłączyć tego. Dobra, już działa. Nie wiem, co jeszcze mógłbym porobić w tym czasie. Może... Co to jest? To chyba są roślinki do badania. O, to zagrożenie. To chyba kiedyś takich roślinek nie było. O, możemy ją sobie zniszczyć. I tutaj są nasionka. Nie wiem, kiedyś chyba się nie dało hodować roślin. Nie przypominam sobie. No ale widzę, że w sensie były kiedyś nasiona, ale nie dało się z nimi nic robić. Przynajmniej sobie nie przypominam. Widzę, że może teraz coś się w tym kierunku zmieniło. Dobra, biorę trochę złożonego, robię rurki i lecę na jakąś wyprawę. Może uda mi się znaleźć jakąś fajną jaskinię.
No już myślałem, że coś tu będzie, ale to chyba tylko takie malutkie jest. Można się tu chwilę przekopać, ale wydaje mi się, że za wiele tu nie znajdę. Takie leciutkie zagłębienie w ziemi. My szukamy czegoś większego, o wiele większego, do czego będzie można zejść, ponieważ tam można znaleźć sporo surowców, których na powierzchni znaleźć nie możemy. Więc dobra, o, mamy tu kolejne jakieś zagłębienie, to wygląda obiecująco, ale chyba znowu nic tam nie ma. Podejdźmy bliżej i się rozejrzyjmy tutaj. O, dobra, coś tam jest. Jest, mamy jakąś jaskinię. Więc dobra, wchodzimy do niej. Wiecie co, ja sobie przełożę, wprawdzie V też mogę sobie to rozkładać, ale mi jest wygodniej, jak mam to pod C. Dobra. Już widzę jakiś surowiec. Okej, tutaj się nam przyda możliwość terraformacji. Nie pamiętam, jak się ją włączało. To był przycisk T? Nie, pod przyciskiem T też możemy rurki rozkładać, jak chcemy. Kurde, jak się terraformowało to? W sensie jak można było dokładać ziemię. A, dobra. Kontrola trzeba przytrzymać i możemy sobie wtedy ładnie tutaj takie schodki zbudować. Dobra, zejdźmy trochę niżej. Okej, tu mamy zagrożenie jakieś. I mamy pierwsze surowce. Nie wiem, co to jest, zaraz to wykopiemy, będziemy wiedzieli. Bo już nie pamiętam. To było bodajże coś w stylu kwarcu. Z tego chyba szkło było można robić, coś takiego. Jak się to później przepaliło w piecyku. O, mamy tutaj jakiś artefakt. Boże, artefakt, za dużo tego. Hydronira. O, tu mamy takie małe próbki, możemy sobie je zbierać. Zobaczmy, co mamy tutaj. Średni generator i bateryjkę. Fajnie. Mogę to przyczepić do tego? Nie, muszę to spakować do ekwipunku. Dobra, tu mamy gruz. Wiecie co, ja ten reaktor sobie szybko do bazy zaniosę, bo on się może nam w tej bazie niedługo przydać. W nim właśnie możemy chociażby ten materiał roślinny przerabiać po prostu na energię. Jak to w sumie można byłoby się domyślić. Dobra, schodzimy sobie z powrotem. Tego na razie nie będę zbierał, ponieważ to się przyda naprawdę, naprawdę później dopiero. Dobra, to sobie przeskoczę. To można sobie pozbierać. To, co nie jest nasionami, ale widzę, że tu w większości są nasiona. To sobie jeszcze zniszczę, żeby mi tu później kuku nie robiło większego. Dobra, tu dalej są te materiały, których nie potrzebujemy. Dobra, ja co tu jeszcze wejdę szybko i jakąś rurkę tu zamontuję. Tu mam jakąś skrzynię, tego kiedyś nie było. Nie przypominam sobie.
Okej, materiałów wybuchowych. Mamy materiały wybuchowe, więc sobie tu później przyjdziemy i sobie to wysadzimy. Dobra, na razie można iść dalej. A no tak. Muszę sobie później zbindować jakoś, nie wiem, pod na przykład przycisk boczny na myszce, to stawianie tych rzeczy, bo widzę, że przynajmniej na tym etapie gry nie ma nic tam zbindowanego. Dobra, tu mam jakiś kolejny materiał do przeskanowania. Na razie i tak mam ich kilka znalezionych już i nam się badają. Co to jest? Pakować. O, to się nam przyda. To akurat jest... O, tam coś mamy znowu, jakieś surowce. To akurat jest całkiem przydatne, ale tu jest tylko złożony. Nie będę go na razie kopał. Nie chcę sobie ekwipunku zaśmiecać. Bo go zawsze można spokojnie na powierzchni wykopać, jeśli byśmy potrzebowali. Dobra. Tutaj tam widzę, że znowu jest chyba złożony. Tam jest jakaś żywica. O, już tam się skończyły rurki. To zaraz jednak tego złożonego będziemy potrzebowali. Dobra, to sobie możemy wykopać. Dobra, tam jest znowu złożony, to sobie go trochę nakopię. Bo mi się przyda właśnie do robienia tych kabli, które są nieodłącznym elementem tej gry. Później można tam mieć chyba jakieś generatory podręczne tlenu, coś pamiętam, że było. Tak mi się wydaje przynajmniej. Ale one działały tylko przez chwilę. No dobra, jeszcze z jeden stack sobie tego wykopię. Dobra, starczy na razie. I od razu sobie to przerobię na jakieś tutaj rureczki. Dobra, schowam to i idziemy dalej. Tam jest jeszcze jakiś wrak. Dobra, możemy tam polecieć sobie szybko. Co mamy tutaj? O, mamy zejście niżej. Czym niżej, tym lepsze surowce oczywiście. Węgiel, ok. I nic poza tym węglem tu nie ma. Same gruzy, ok. O, to nam się tu przesunęło. Ok, to zejdźmy sobie niżej w takim razie. Zobaczmy, czy dokądś to prowadzi. Nie, to jest niestety ślepy zaułek, a szkoda. Tu mamy jakieś wejście wyżej za to. Ok. Nie wiem, czy to nie jest przypadkiem jakieś wyjście. Nie, tam chyba nic nie ma, ale jeszcze się upewnię. No coś tu niby jest, ale to jest takie błądzenie, bym powiedział. Bardziej niż jakaś droga rzeczywiście dokądś. Okej, podejdźmy sobie tu. Tam coś jest? Nie, tam nic nie ma. Dobra. A nie, tu jest zejście niżej. Tylko że trzeba będzie się tu przygotować do zejścia. Ponieważ jak widzicie, jest tu dosyć stromo i nie ma dobrego zejścia. Dobra, w takim razie wyjmujemy naszego sprzęciora. Ok, Ctrl, nie Shift.
Może bym to zrobił pod nieco mniejszym kątem, bo potem będziemy mieli problem, żeby <laughs> wejść faktycznie po tych schodkach. Dobra. Powoli, żeby nie wpaść. To sobie trochę zjadę. Niestety tutaj trzeba trochę pokombinować, żeby zrobić sobie jakieś zejście. Dobra, i robimy coś takiego. Mówię tak, żeby nie było to za strome, bo nam się postać będzie ześlizgiwała. A to nie jest zbyt dobre. Jak nam wpadnie, o właśnie w ten sposób. O, mamy jakieś nowe surowce, to jest coś innego niż wcześniej, fajnie. Dobra, zróbmy sobie takie zejście ładne. Kręte. Dobra, mamy zejście. Kable oczywiście trzeba pociągnąć. Tutaj będziemy potrzebowali czegoś, żeby to otworzyć. Co to jest? Czekajcie, odkopmy to nieco. O właśnie. Nie wiem, czy to przypadkiem... To albo jest żywica, albo ten materiał organiczny. Zobaczmy. Tak, złożony wygląda inaczej. Nie, to też nie jest to. To bodajże będzie żywica. Dobra, to tu trzeba później pamiętać, żeby z tą żywicą przyjść faktycznie. To ja może to jest nawet to, co teraz zbieramy. Lateryt. Nie wiem, do czego to służy. Zapewne kiedyś wiedziałem. To później będziemy musieli sobie wszystko w piecach na pewno przerabiać, bo tak z surowymi tymi materiałami za wiele nie zdziałamy. Zobaczmy, czy to jest to? To wygląda bardzo podobnie. Możliwe, że to nawet jest to. O, dokładnie. Co żeśmy uzyskali? Próbkę badawczą. To jest warto przeskanować sobie, choć możemy to przeskanować w ekwipunku, warto jest to przeskanować w maszynie, wtedy otrzymamy więcej punktów za to. Dobra, ja tu trochę tego laterytu pozbieram i za chwilę się usłyszymy. Postanowiłem sobie jeszcze wrócić do bazy, ponieważ zapchałem sobie cały ekwipunek tym laterytem. I możemy sobie zrobić taki myk na początek, żeby do tej maszyny wstawić właśnie tą próbkę badawczą. I zobaczmy, ona nam tu... A, ona już zaczęła skanować. Ok. I da nam 1300 bajtów. Nie spojrzałem niestety, będziecie mogli sobie cofnąć, jak na to najechałem, to zapewne wyświetliło się, ile bajtów mi to da, jeśli przeskanuję to w ekwipunku. Dobra, tu mamy ten pakowacz, ustawmy go sobie na razie gdzieś tutaj. Dobra, i zacznijmy odkładać. Ja sobie to poza odcinkiem zapewne trochę posortuję, to wszystko, co mamy tutaj. Może te bardziej zaawansowane rzeczy damy sobie tam. Niestety jak mam wyciągnięty ekwipunek, to nie mogę biegać. Muszę go sobie schować i wtedy dopiero mogę sobie kawałek przebiec. Dobra, dajemy sobie to tutaj, na drugą stronę damy sobie to. I zobaczmy, jakieś zadanie nam się tu świeci.
Okej, odbierzmy sobie to. O kurde, łazik już dostałem za to, że pakowacz miałem. Super, mamy bardzo szybko łazik. Znaczy on też nie jest jakiś bardzo drogi w wyprodukowaniu, ale to też zawsze plus, że już go mamy. <laughs> Więc szybki speedrun po łazik nam się udał. O, jeszcze stąd sobie mogę ten lateryt powyciągać. Okej. Zostały mi dwie sztuki złożonego. Dobra, tu jeszcze jakieś cable mamy. Włóżmy je sobie tutaj. Dobra, tego złożonego przy sobie nie będę potrzebował, go szybko odłożę. I będę się z wami żegnał. Już na dzisiaj będziemy kończyli naszą przygodę z Astroneerem. Mam nadzieję, że film wam się podobał, mam nadzieję, że gierka wam się podoba i że będziecie chętni, aby obejrzeć następne odcinki. Póki co to tyle. Do zobaczenia w kolejnych filmach.